Blisko ludzi, z którymi jest mi jakby po drodze. Oni też są właśnie weganami, nazwę to, też jedzą roślinnie, są osobami, które są wrażliwe, które są spokojne z natury, które mają bardzo dużo w sobie też takiej miłości i ciepła. Wybieram to miejsce dlatego, że jest to z dala od miasta, jest to między górami, gdzieś na wysokości 800 metrów nad poziomem morza. Naprzeciwko mam widok nad morze, na morze. Mogę sobie po prostu na ten widoczek popatrzeć, ale jest to z dala od takich dróg dużych, zatłoczonych czy miasta, gdzie po prostu nie słychać żadnych dźwięków, jest cichutko. Słychać tylko szum liści i właśnie takich tańczących traw. Dlaczego też takie miejsce? Dlatego, że po prostu miasto bardzo wysysa ze mnie energię, a po prostu taki spokój i cisza dodaje mi tej energii. Mogę pracować online, mogę po prostu oddawać się też swoim jakimś takim pasjom. Bardzo lubię ćwiczyć na zewnątrz. No właśnie i wiecie, już dawno temu wybrałam sobie takie życie, właśnie żeby jak najprościej. Jestem kobietą i dla mnie bardzo trudno byłoby samodzielnie też mieszkać, wynajmować jakąś przestrzeń w mieście, w spalinach. Byłoby mi też trudno wybieram sobie takie miejsca, gdzie po prostu mam też taką pomoc właśnie z męskiej strony też, gdzie po prostu ktoś mi poniesie ciężkie torby, kiedy robię zakupy, gdzie po prostu mogę też być z innymi kobietami blisko. Mogę być w przestrzeni też z dziećmi i to mnie bardzo też rozwija. <clears throat> Więc zobaczcie, tak benefitów jest bardzo dużo, dlaczego wybrałam to miejsce i dlaczego tak prosto. To jest przyjemne, kiedy wychodzisz na toaletę, siusiu na zewnątrz i masz gwiazdy, jest ciepło, nie napinasz się z tego zimna. Już dawno zaczęło mi przeszkadzać takie zimno, które po prostu właśnie zaciska wręcz ciało. Zatem plusów jest bardzo dużo i mam gdzie ładować telefon, mam gdzie po prostu spać, mam gdzie przygotować sobie posiłek i mam z kim pojechać do miasta, kiedy potrzebuję właśnie jakiegoś wsparcia i pomocy. Właśnie kiedy stałam się taką kobietą, która zwolniła, to zrozumiałam, że ja już nie chcę nawalać, nie chcę po prostu ponad